Ten obraz, który będzie w dniu dzisiejszym odsłonięty, jest zupełnie inną wizją czterech jeźdźców Apokalipsy niż każdy, kto z nas się do tej pory spotykał. I każdy, kto, każdego, kogo byśmy dzisiaj tutaj spytali na sali o czterech jeźdźców Apokalipsy, jaki obraz widzieli, jak on powinien wyglądać, jaki motyw kultowy jest na tym obrazie, no to byśmy pewnie dowiedzieli się od zdecydowanej większości i mielibyśmy jakiś taki wspólny mianownik.
Chcecie współczesnym językiem opowiedzieć starą historię opowiedzianą przez świętego Jana.
Tak, tak. I znaleźć, znaleźć wspólny mianownik, wspólny mianownik dla pierwszego jeźdźca. Tą zarazą, tym złem, które prowokuje do wojny, a konsekwencją jest śmierć i głód, są pieniądze. Pieniądze, które niszczyły świątynię, kiedy Chrystus w Niedzielę Palmową przyjeżdża do Jerozolimy, wjeżdża, przychodzi do Jerozolimy, wjeżdża do Jerozolimy, rozwala tych wszystkich kupców i tam są już pieniądze. Tam są już pieniądze. Bogaty nie będzie, nie pójdzie do nieba, bo są pieniądze.
Pan Krzysztof miał swoją wizję, ja mam swoją. Jestem artystą naprawdę wysoce niepokornym. To też z tego powodu roszczę sobie prawo do zabrania głosu w charakterze pierwszego odbiorcy pracy pana Krzysztofa. Czy my używamy pieniędzy w dobrym tego słowa znaczeniu, czy w złym? Nie zawsze nad tym panujemy. I to jest kolejna kwestia, o którą mi chodzi. Zagrożenie płynące z przekazu informacji, z zatrzęsienia informacji, z manipulacji tą informacją.
Hoder tym się wyróżnia, że kompletnie ignoruje mody. Mody malarskie, plastyczne, idzie swoją drogą i to od lat. I to jest doceniane przez wielu. Być może to spowodowało, że pan Romankiewicz, Krzysztof Romankiewicz do niego właśnie się zwrócił.
Jest wart tego, jest dobry. W związku z tym, w związku z tym poprosiłem po raz kolejny Bogumiła Hodera. Potrafimy się dogadać, potrafimy pewne rzeczy realizować wspólnie, potrafimy mieć wspólną wizję.
Po pierwsze, może tak troszeczkę pragmatycznie powiem, jestem artystą przedsiębiorcą, więc trochę mi nie w interesie i nie po drodze, żeby się pokłócić z mecenasem, którego wielką rolę chciałbym tu podkreślić i podziękować.
To pragmatyczne podejście.
<laughs> Takie dość mocno pragmatyczne, prawda? <laughs> Natomiast druga sprawa jest taka, że rzeczywiście bardzo lubię targać pod włos zjeżone szczeciny współczesnych mód.
Nie podobają się mi te mody, a z drugiej strony rozumiem je i badam je w jakikolwiek sposób tylko mogę je badać. Że mnie interesuje też oczywiście nowoczesna technika, w tym sztuczna inteligencja, A I, które wszędzie widzimy. To jeszcze nie jest sztuczna świadomość. I teraz pytanie, czy jeżeli dojdzie do powstania sztucznej świadomości, czy wolno nam ją jeszcze nazywać sztuczną? Bo ona w tym momencie zaczyna tak naprawdę być na równi z nami. Dziękuję Państwu.
Pieniądze, które będą za ten album, chcę przeznaczyć na Stowarzyszenie Dalej Razem w Zielonej Górze. Nie pieniądze dla mnie, to będą pieniądze, dobre pieniądze na Stowarzyszenie Dalej Razem. Dla dzieci, które potrzebują. <laughs> Hanka, będziesz... Panie Bogumile, niech ciągną z tamtej strony, a Hanka z tej strony. Na trzy, cztery, trzy, cztery. Mocno, mocno, jeszcze mocniej. Ale przypiąłem. <laughs> Proszę bardzo. Trzyma się? Proszę. Błagam. Zmiłuj się, Boże. Wybacz grzechy popełnione. Daj żyć. Daj istnieć ludzkiemu rodzajowi. Cośmy uczynili, abyś gardził nami. Wszawy brud i ubóstwo, cierpienia i wojny, śmierć najpodlejsza, winy nasze karą Twą naznaczone, dzieci ułomne i myśli starych, śmierć ich rychła. Serce zranione, pożoga świata nam dana, podłość i przekleństwo narodów, przesłaniem Twoim. Śmiercią winy odkupione, krwią i głodem naznaczone, któż karać powinien? Boże chwalebny. Gdzie miłosierdzie Twoje? Zaraza, głód, wojna i śmierć. Toż oblicze Najwyższego. Kto kogo nawracać, przepraszać powinien?
Kamera, montaż i narracja Bogumił Hoder.
Pracownia Artystycznych Mediów Wizualnych HoderArt.